Wypaliło się życie doszczętnie, wypaliło się życie do cna. Zaproszenie do piekła niechętnie, niczym wyrok przyjąłeś, niech trwa. Dookoła i strasznie, i pięknie, jakby właśnie wydarzył się cud. Lepiej nie patrz, bo serce ci pęknie, jak nadzieja, jak struna, jak wrzód. A tu w piekle gorąco i ciemno, jak to w piekle, a czegoż byś chciał? Bies zawołał, od dziś tańczysz ze mną. Bal w retortach to wiek będzie trwał. Czasem lato bieszczadzkie zanęci, gości tłum niczym u nieba bram. Częściej zima zamiecią z niechęci wszystkich żywych i znów będziesz sam. Chromy kundel bez duszy i łodymy, dożywotnio skazany jak ty. Druk do żarcia, częściej do wody, razem z tobą i wyje, i śni. A tu w piekle gorąco i ciemno, jak to w piekle, a czegoż byś chciał? Bies zawołał, od dziś tańczysz ze mną. Bal w retortach to wiek będzie trwał. A tu w piekle gorąco i ciemno, kiedy nocą ponuro złowieszczo głuchy pomruk dobiega gdzieś z dna, resztki marzeń w retortach zatrzeszczą, zanim z dymem ulecą za dnia. Krótki sen wraz z nadzieją odchodzi, że to może nie jawa, a śmierć. Nawet ciebie to już nie obchodzi. Czy chcesz śnić, czy chcesz wyć? Czy chcesz śnić, czy chcesz wyć? Czy chcesz wyć?